Tradycja. Często uważa się, że kościoły protestanckie podważyły znaczenie tradycji. Tak, podważyły znaczenie tradycji, ale pisanej przez duże T. Kościoły protestanckie również mają tradycję. Koncentrują się na piśmie, ale jednak to pismo w różnych okresach różnie było interpretowane. I te sposoby interpretacji występujące w różnych okresach są właśnie protestancką tradycją. Od tego stwierdzenia zaczyna się Formuła Zgody, jedna z najważniejszych teologicznych ksiąg Reformacji. A więc kościoły protestanckie nie stawiają pod znakiem zapytania tradycji. To, co robią, to stawiają pod znakiem zapytania absolutyzację tradycji. Tradycja nie jest normą wiary, jest wskazówką, drogowskazem, jak można było i jak można w przyszłości interpretować pismo i rzeczywistość.